Koalicja Wygrajmy z bólem od 10 lat zajmuje się tematyką leczenia bólu w Polsce. Zaczęliśmy od wyprostowania jakby tematu związanego z mitami wokół bólu nowotworowego. Dzięki działaniom koalicji udało się legislacyjnie zmienić bardzo wiele w przepisach dotyczących leczenia bólu nowotworowego. Dzisiaj chcieliśmy się zaangażować właśnie w migrenę. Wiemy, że to jest bardzo palący i duży problem, jeżeli chodzi o od strony pracodawców w ogóle uczestniczenia w jakości życia pracownika, funkcjonowania na co dzień. Wiemy, jakie to ma też implikacje. To jest obniżenia jakości życia, to są często depresje, to jest często niemożność w ogóle funkcjonowania w społeczeństwie, czyli wszystko, co jest nie tyle somatyczne, co też jakby około człowieka, to w jaki sposób funkcjonuje w społeczeństwie, a jak w zasadzie nie funkcjonuje, dzięki przez to, że jest nieleczony z powodu migreny. Często też jest taki mit, a my z mitami walczymy, że jest to choroba, która jest wymówką tak naprawdę i to niestety pokutuje od samego małego, bo przecież zawsze nam mówiono, że brzuszek i główka to szkolna wymówka i dzisiaj często stygmatyzuje się takie osoby, szczególnie kobiety, które mówiąc, że mają silną migrenę, która wyłącza ją tak naprawdę z funkcjonowania takiego codziennego, jakby w to się nie wierzy, traktuje się to po prostu trochę pobocznie, w związku z czym nasze włączenie koalicji w działania pracodawców RP właśnie po to, żeby naświetlić ten sygnał, szerzyć edukację, żeby społeczeństwo też jakby spojrzało na tą chorobę zupełnie inaczej.